Czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień. Już bliżej jest niż dalej, o tym wiesz. Czterdzieści lat minęło, odeszło w cień i nigdy już nie wróci, rób co chcesz. A świat z krąg ci roztacza uroki swe i prosi, żeby brać. Na karuzeli życia pokręcisz się, bylebyś tylko nie za wcześnie spadł. A gdy cię czas pogania, przodem puszczaj drania, bo masz czterdzieści nowych, bo masz czterdzieści nowych, bo masz czterdzieści nowych lat.
Super. Kochani, nadszedł czas życzeń i my jako rodzice tego jubilata zaczynamy.
No dobra.
Więc kochany synku, życie, jak mówią, to ciekawa powieść, lecz co los napisze, życie musi dowieść. czterdzieści lat minęło jak jedna wielka chwila. Było trochę zabawy, podróży i też trochę wina. Był czas nauki i czas wytężonej pracy. Nie było ci dane nic na przysłowiowej tacy. Walczyłeś dzielnie w kancelariach prawnych, bywałeś pracownikiem spółek niejawnych, zdawałeś egzaminy z różnym finałem.
Z różnym.
Ale można powiedzieć, byłeś ideałem.
O, o, dziękuję.
Empatia, wsparcie i pomoc wszelaka przy każdej okazji, gdy nadarzy się taka, to twoje cechy, zalety twojej duszy. Lecz nie za dużo pochwał, bo ego się puszy.
Nie. Tak.
Dla równowagi powiem, żeś zalegał trochę z terminami, datami, no i ganiłeś zbyt Zochę. Do nauki w liceum słabo się przykładałeś, ale z historii zawsze prymusem bywałeś.
Tak.
Dziś lata beztroski na zawsze minęły. Spadochron, tango, plany w łeb wzięły.
Nie.
Czas nadszedł, czas nadszedł, by otworzyć kolejne rozdziały, otoczyć Olę opieką i powitać mały podarunek losu, córeczkę prześliczną, wymarzoną, wyśnioną, nazwaną księżniczką. Teraz już noce nieprzespane będą, dni pełne troski i pracy nadejdą. I tak życie jak koło fortuny toczyć się będzie, dbaj o rodzinę i bywaj z nią wszędzie. Bądź zawsze szczęśliwy i spełniaj marzenia. Niech dni będą piękne i zawsze doceniaj małe radości, uśmiechy i codzienne zmagania. Żyj w zdrowiu, spełnieniu, a złego odganiaj.
Odganiaj. Bardzo dziękuję.
Pięknie!
To ja zacznę od mm, przeglądu prasy.
Przegląd.
Oficjalna podróż do krajów Afryki Północnej. Wojciech Jaruzelski z wizytą w Libii. Spotkanie z Muammarem Kaddafim. E, rozmowy plenarne, kwiaty pod pomnikiem El Hani i w Tobruku. E, w przeddzień Barbórki. Uroczyste pasowanie górników, wyrazy uznania dla górniczych matek i seniorów, spotkania i koncerty. Ta gazeta już nie istnieje chyba od trzydziestu lat, nazywa się Życie Warszawy.
No wiem, wiem, pamiętam.
I jest, no co tu dużo mówić, z drugiego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego
Nie da się ukryć.
Piątego roku.
osiemdziesiątego piątego roku.
No dobrze, przegląd wydarzeń. No i ja, ja pośród tego. Ślicznie dziękuję.
Proszę cię bardzo, oryginał dla ciebie.
Jaruzelski, Kaddafi i ja.
E, więc ja mam tak, taki limerek o nazwie czterdzieści lat prawie. Dlaczego prawie? No bo i w prawie, i prawie, no to czterdzieści lat w prawie. E, on brzmi tak mniej więcej. Był Mateusz, prawnik okazały, którego żadne brudne umowy się nie imały.
No, chciałbym.
W czterdziestej wiośnie z życia człowiek stateczny, nieśmiały, żartował, że prawnie prawie prawiczkiem jest doskonały. E, lecz Ola przyszła, gwiazdy ich zbliżyły i razem piękne podwaliny pod przyszły dom ułożyły. A że czas im pędzi szybko, na luty plan kolejny mają, bo słowicze gniazdko już dla trojga układają. Mała istotka prędko pokruszy ich ład spokojny, choć porządek w paragra-, paragrafach Mateusz ma nadzwyczaj zbrojny, to w majestacie prawa ojcem zostanie i dumny jak paw stanie się obrońcą dziecięcych praw. Wśród paragrafów krętych i umów zawiłych czas poświęci rozmowom tym pierwszym i miłym, bo prawnicze negocjacje w niczym nie pomogą, gdy w majestacie praw wszelakich i z pełną powagą przyjdzie odpowiadać na tato, a dlaczego?
No. Dziękuję.
I tu masz, i tu masz jeszcze resztę.
Bardzo dziękuję za przepiękne limeryki, za przegląd wydarzeń z Jaruzelskim i Kaddafim. To jest, to jest, to jest naprawdę coś. E, szkoda, że w kronice właśnie jeszcze nie ma, że przyszedł na świat Słowik Mateusz ile ważył, tak? E, no dużo, dużo, mam dużo, cztery i pół.
A dużo?
No, no. Córeczka będzie mniejsza w każdym razie.
Przynajmniej tak się zapowiada.
Córeczka się zapowiada, że będzie mniejsza i nie będzie, nie będzie aż Nasz takim klockiem gitarzy. W lutym, pewnie gdzieś w pierwszej połowie, przywitamy na świecie naszą córeczkę Aurorę. Nad drugim imieniem myślimy jeszcze.
Miało być niepowiedziane, bo będzie mówiłam.
Miało być niepowiedziane. No to...
Szczery, jest brawo, szczerze. Szczerze.
Zabrali mi mikrofon, dziękuję wszystkim. Zrobiłem co mogłem. Także jeden, jeden punkt programu z dzisiaj odpada. Sorry.
Od Jankowskich miejsce limeryki, troszkę muzyki.
O, cudownie!
A więc wiersz. Lata przemijają, mądrości nam dodają. Wiele rzeczy w życiu przychodzi z wiekiem. Pamiętaj, by zawsze być człowiekiem. Miej serce wciąż młode, bo to, co przed tobą, jest dużo ważniejsze niż to, co za tobą. Życzą gorąco i ściskają Jankowscy.
Dziękuję. O, ze spadochronem.
Nigdy nie zagaśnie, a kto z nami nie wybije, niech go piorun trzaśnie. A kto z nami nie wybije, niech go piorun trzaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, Niechaj żyje nam! Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam! Niech żyje nam! Niech żyje nam! Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam!
Bardzo dziękuję. Pięknie. Pięknie, pięknie.
I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and you, and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life.
Witam cię, mój starszy braciszku. E, od razu powiem ci, że nie umiem e, składać życzeń do końca, ale się postaram jak najlepiej.
Mateo, stryjo mówi.
Nasz drogi małoletni Mateusz.
Nie no dobra, musimy się chwilę zastanowić.
Małoletni? No, w porównaniu z nami jesteś małoletni.
Tak, no bo razem mamy prawie już setkę, a nawet ponad setkę, a ty masz jeszcze dużo do tej setki.
Przede wszystkim to chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie, za wspaniałą zabawę, za pyszne jedzenie.
Słuchaj, twoje czterdzieste to są przełomowe urodziny i sądzę, że od tego momentu będzie coraz lepiej, coraz lepiej.
Mateusz, życzę Ci dwóch najważniejszych rzeczy w życiu. To jest dużo zdrowia i dużo miłości, a resztę wszystko samo przyjdzie. I gratuluję Ci najlepszego wyboru w życiu, czyli Oli, mojej córki. Wszystkiego dobrego dla Ciebie i dla Was.
Zdrowia, szczęścia. Może mu coś zaśpiewamy.
Życzymy Ci na tej nowej drodze życia.
Jakiej?
Nowej, nowej, po czterdziestce to już nowej.
Aha, to na tej drugiej połówce.
I z Olą, tak, no to już zupełnie druga połówka będzie jego.
Chcielibyśmy Ci życzyć wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, optymizmu, spełnienia marzeń, żeby Ci się dobrze działo.
I przede wszystkim życzę ci szczęścia, zdrowia, bo to jest najważniejsze moim zdaniem. Przy czym i tak wiem, że twoje największe marzenia się niedawno spełniły, już jakiś, czy jakiś czas temu. Pierwsze, które się dzieje obok ciebie prawdopodobnie, a drugie, które niedługo się narodzi.
Rodzina będzie się powiększała już w lutym.
No i być może, że się powiększy jeszcze więcej, czego Ci życzymy, żebyś wytrwał w zdrowiu, szczęściu, miłości i przede wszystkim nie zbaczał z kursu. A do tego pomoże Ci nasz prezent od Słowików, który rozpakujesz sobie sam.
Życzymy Ci wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń, zdrowia dla Ciebie, dla Oli, dla Waszej córeczki.
Co mu śpiewamy na przyszłość? Ale jest taka piosenka? Pan już nagrywa.
Żebyś był szczęśliwym tatą i y, wszelkiego powodzenia na gruncie tym prywatnym i tym zawodowym. Y, realizacji naj, najbardziej osobistych marzeń Ci życzymy.
Tak. Z całego serca.
Z całego serca. Wszystkiego dobrego, trzymaj się, pozdrawiamy Cię. Zawsze jesteśmy z Tobą, pamiętaj.
Wszystkiego, co najlepsze.
Tak, Mateuszu, życzymy Ci w zasadzie tego, żeby wszyscy mieli w stosunku do Ciebie takie obawy, jak mieli w stosunku do nas. Bo jak widzisz, nam się to mimo tych wszystkich obaw bardzo dobrze poukładało i nie zamierzamy tego zmieniać, w związku z tym Tobie też tego życzymy, tylko dwa razy więcej.
Zdrowia, szczęścia przede wszystkim, e, jakichś spełnienia marzeń, żebyś udał, udawało ci się nadal spełniać te marzenia pod kątem spadochronu, e, bo to jest bardzo fajne i żebyś się realizował w tym swoim marzeniu, bo to jest cenne dosyć. I co? I, no, i żebyś wytrzymał z Olą, a żeby Ola z tobą przede wszystkim wytrzymała, bo to jest chyba najważniejsze. I jak coś, to pamiętaj, że zawsze można na mnie liczyć, zawsze będę. Nawet jak najbardziej będę na ciebie zły.
Szczęścia, pomyślności niechaj żyje nam. Zdrowia, szczęścia, pomyślności niechaj żyje nam.
Czego jeszcze możemy życzyć?
Pomyślności, cierpliwości, radości.
Cierpliwości. Tak jest.
Pięknego czasu rodzicielstwa, nie przerażać się pierwszymi dniami, <laughs> będzie coraz lepiej, poradzicie sobie i życzę wam wszystkiego dobrego na tej drodze rodzicielstwa.
Tak, dokładnie. Rodzicielstwo ma wiele trudności, ale na pewno jest zawsze więcej radości. Pamiętajcie o tym, szczególnie w tych trudniejszych momentach. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Mateusz, z okazji urodzin czterdziestych okrągłych gratulujemy przede wszystkim pięknej, e, słuchaj, e, narzeczonej e, dziecka, to, że się spełniły wszystkie twoje marzenia i to, że masz wspaniałą teściową. Ja jestem teściową Mateusza, a to jest, nie wiem jak ją nazwać. A tak naprawdę spełnienia marzeń, to o czym marzysz, żeby się jeszcze spełniła, część marzeń się spełniła. Wszystkiego najlepszego życzymy.
Wszystkiego najlepszego.
Od naszej trójki życzymy panu jak najlepszego, panu i siastrze.
Kochany Mateuszu, szczęścia, przede wszystkim zdrowia, zdrowia. Życzy Paulina, Jarek i ciotka Iwona. Dziękuję Ci bardzo, żyj długo, szczęśliwie. Będzie dobrze. Trzymajcie się zdrowo i szczęśliwie. Spokojnych, dobrych dni.
Z okazji czterdziestych urodzin chcielibyśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności. Na pewno szczęśliwej
rodziny.
Mateuszu, życzymy Ci wszystkiego, co się szczęściem zwie.
I pamiętaj, że życie zaczyna się po pięćdziesiątce dopiero, a nawet po dwóch.
Z okazji czterdziestych urodzin życzę Ci szczęśliwego i rodzinnego życia oraz
zdrowia,
szczęścia,
pomyślności.
I musisz wiedzieć, kochanie, że Karol nigdy nie śpiewa, więc to jest bardziej niż wyjątkowe.
Mateuszu, życzymy Ci wszystkiego najlepszego, zdrowia, pomyślności, pieniędzy dużo i czasu, żeby je wydawać. No i miłości dużo, żony wspaniałej i dziecka. Dziękujemy.
Życzę Ci, mój kochany syneczku, żebyś był przede wszystkim szczęśliwy, żeby Cię kochała żona, twoja córeczka. Mam nadzieję, że już dzieciaczek. No i żebyś był w zdrowiu, wspaniałym zdrowiu, żebyś nie miał problemów.
Mati, życzymy Ci wszystkiego, wszystkiego najlepszego, zdrówka, szczęścia i żeby wszystkie Twoje skoki skończyły się szczęśliwie i żebyś mamusi nie denerwował.
Ładnej córeczki życzymy, żeby zdrowo rosła, no i żeby więcej jeszcze
dzieci było na świecie, bo jednak jest niż, także pracujcie nad tym.
No i gratulujemy narzeczonej.
Dziękujemy.
Tak się wam przydarzy.
Dziękujemy za wspaniałe przyjęcie. Błogosławieństwa Bożego. Wszystkiego najlepszego.
Ode mnie, kochanie, dużo spokoju, którego i tak nie zaznasz, bo <laughs> poznałeś nas. Chciałabym, kochanie, żebyś e, zaczął realizować wszystko to, na co wcześniej nie było być może odwagi, być może przestrzeni. E, masz moje wsparcie w wielu rzeczach i chciałabym, żebyś to wiedział. Wszystkiego dobrego.
No, spełnienia wszystkich marzeń, patrząc na twoją żonę.
Nie, nieprawda, nie, nie wszystkich. Nie wszystkich, bo wtedy człowiek staje się pusty. Miej cały czas marzenia, bo one są po to, żeby je realizować. I marzyć dalej. Ale chyba już.
Niech żyje nam, niech żyje, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.